If this world doesn't fear us yet, it will.
Witajcie, Outriderzy! W dzisiejszym materiale chciałem wam zademonstrować kolejny sposób na farmienie tytanu, epickich przedmiotów i legendarek. Znalazłem go w sieci i przyznam wam, że działa bardzo dobrze. W przeciągu pięciu godzin prób zdobyłem dzięki temu siedem sztuk legendarnych broni i pancerzy. Na początku było kiepsko z dropem, ale kiedy wpadłem w tak zwane okienko, sytuacja uległa diametralnej zmianie. Jeśli podobają wam się takie materiały, zostawcie łapkę pod filmem, bo to motywuje mnie jako twórcę. Zapraszam wszystkich chętnych na nasze grupy na Facebooku, a także na naszego Discorda. Linki do tych społeczności standardowo znajdują się w opisie filmu. No dobra, pora przejść do sedna sprawy. Ważne jest, aby podchodząc do tego zadania nie mieć skończonego polowania na Wendigo, które znajdziemy w leśnej lokacji o nazwie Brama. Ale nawet jeśli polowanie na Wendigo mamy skończone, to po wykonaniu wszystkich zleceń związanych z polowaniami możemy je zrestartować. Dzięki temu będziemy mogli zapolować kolejny raz na tego stwora. Po udaniu się do wspomnianej bramy, aktywujemy polowanie i przechodzimy do lokacji, w której znajduje się Wendigo. Ustawiamy poziom świata na przedostatni, który mamy odblokowany. W tym wypadku ja, mając odblokowany poziom świata trzynasty, ustawiam na spokojnie poziom dwunasty. W lokacji natychmiast udajemy się do bossa, odpuszczając neutralizację potworów pobocznych. Szybko umiejętnościami neutralizujemy Wendigo i umieramy. W ten sposób, nie tracąc poziomu świata, otrzymujemy itemy, które z niego wyleciały i cofa nas szybko do początku misji. Powtarzamy wspomniane czynności tyle, ile chcemy. Biegniemy do bossa, ubijamy go i tak w kółko. W ten sposób zdobędziemy w szybkim tempie sporo ciekawych epickich przedmiotów, pozyskamy spore ilości tytanu i będziemy mieli szansę na drop legendarnych itemów. Ogranicza nas jedynie szybkość wczytywania gry, czas poświęcony na dobiegnięcie do bossa i jego neutralizacja. Jeśli jesteście zainteresowani poznaniem kolejnych sposobów na zdobywanie przedmiotów, czy też chcielibyście zobaczyć jakieś ciekawe buildy postaci, dajcie znać w komentarzach. Na tym dzisiaj skończymy. Życzę wam powodzenia w eksplorowaniu planety Enoch. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!